Dzisiaj porozmawiamy na temat klas abstrakcyjnych. Klasa abstrakcyjna to jest taka klasa, w której nie można tworzyć obiektów, nie można tworzyć instancji klasy abstrakcyjnej. Więc po co w ogóle taką klasę tworzyć, skoro nie można później tworzyć obiektów dla tej klasy? No, można ją wykorzystać na przykład przy dziedziczeniu, czyli bezpośrednio nie mogą być tworzone obiekty klasy abstrakcyjnej, ale inne klasy mogą dziedziczyć po tej klasie abstrakcyjnej i te klasy już mogą mieć swoje obiekty. Tak więc klasa abstrakcyjna to taka klasa, która sama w sobie nie nadaje się, żeby były tworzone obiekty, ale dobrze się nadaje do przechowywania jakichś metod i pól i później inne klasy, które dziedziczą po niej, już wykorzystują ten kod. Dobry przykład do klasy abstrakcyjnej wśród naszych klas to na przykład klasa figura. Co ogólnie figura może znaczyć? No, figura to bardzo abstrakcyjne pojęcie. Kliknę kontrol H, mając na figurze, no i widać, że klasa figura nie ma żadnej nadklasy, natomiast ma podklasy takie jak trójkąt, prostokąt i kwadrat. No i w sumie tutaj można by przechowywać niektóre informacje ogólne o figurach, ale bezpośrednio instancje klasy figura nie mają za dużo sensu. Może stwórzmy teraz właśnie taką instancję figura, figura to się równa new figura. Ok, no i widać, że teraz nie ma problemu, żeby stworzyć obiekt klasy figura. Aby klasa była abstrakcyjna, no to wystarczy dopisać słowo kluczowe abstract, czyli będzie public, tutaj abstract class. No i od razu widać, że jest problem. No chodzi o to, że właśnie próbujemy tworzyć obiekt, nie może, nie można tak zrobić. No to sobie to zakomentujmy teraz. No i w ogóle co klasa figura może przechowywać? No ogólnie, no akurat w tym przypadku mogłaby przechowywać informacje o metodzie, jakie można wywoływać na figurze. Na przykład każda figura może mieć metodę do liczenia pola. No i weźmy na przykład w prostokącie jest taka metoda oblicz pole. Także skopiujemy sobie ten fragment kodu, kontrol C, do figury sobie wkleję. No i tak, ogólnie obliczanie pola dla figury ma sens wtedy, kiedy wiemy, co to jest za figura i jak policzyć pole. Co teraz moglibyśmy zwrócić? zero? No, to może spowodować jakieś problemy, bo nie wiemy, czy jakaś klasa, która dziedziczy po figurze, czyli jest figurą, czy ma zaimplementowane pole oblicz pole. Ja, tak samo jak w tej przypadku w prostokącie, nadpisujemy metodę oblicz pole, czyli teraz już moglibyśmy tutaj dać, nawet powinniśmy dać adnotację override, nie ma problemu, bo metoda oblicz pole jest w figurze i teraz ją nadpisujemy. No ale na przykład dla trójkąta nie mamy tutaj żadnej metody oblicz pole. Więc teraz, gdybyśmy sobie stworzyli jakiś trójkąt, Trójkąt, trójkąt to się równa nowy trójkąt. No i teraz jakbyśmy wypisali jego trójkąt oblicz pole, no to dostaniemy zero. No, ponieważ to jest skopiowane z nadklasy z figura. Jednak nie chcemy, aby podklasy od razu miały taką domyślną implementację. Tym, że jakaś klasa dziedziczy po figurze, chcemy wymuszać, aby stworzyły swoją własną implementację metody oblicz pole. I więc nie, nie wypiszmy tutaj implementacji. I teraz metody, które nie mają implementacji, to metody abstrakcyjne i też to samo słowo kluczowe abstract należy dodać do metody. No i oczywiście jest problem. Problem jest w trójkącie. Tutaj teraz dostajemy informację, że trójkąt musi zadeklarować abstrakcyjną metodę albo sam być abstrakcyjny, czyli tutaj możemy dodać słowo kluczowe abstract. No i teraz nie ma problemu w tym miejscu. Teraz akurat powstanie problem w miejscu tworzenia instancji trójkąta, no ale oczywiście nie chcemy, aby trójkąt był abstrakcyjny. Chcemy zaimplementować tą metodę. Tutaj klikamy implement method i oblicz pole. OK. Oczywiście ten fragment kodu moglibyśmy napisać ręcznie, ale skoro IntelliJ proponuje, że to wygeneruje za nas, to czemu by nie skorzystać? No i tak, teraz jeszcze wróćmy na chwilę do klasy figura. I aby w jakiejś klasie mogła być metoda abstrakcyjna, to sama klasa musi być abstrakcyjna. To znaczy, że nie możemy właśnie dodać abstrakcyjnej metody do nieabstrakcyjnej klasy. Czyli klasa już z definicji musi być abstrakcyjna, czyli jak ma abstrakcyjną metodę, to nie możemy tworzyć obiektów dla tej klasy. No i tak, no to może zaimplementujmy sobie teraz trójkąta, nie powinno nam to zejść yy, zbyt dużo czasu, czyli implementacja trójkąta będzie polegała na tym, że będzie miał dwa pola, będzie miał podstawa oraz wysokość i na podstawie tych pól wygenerujemy sobie metodę oblicz pole, od razu dorobimy jakiś konstruktor oraz metodę toString. No możesz w ramach ćwiczenia zatrzymać sobie teraz ten filmik i spróbować zaimplementować taki trójkąt samodzielnie. Ja to teraz zrobię. Nie powinno być problemów i może jeszcze dodatkowo stwórzmy sobie te pola finalne, tak aby nie można było modyfikować, czyli to będzie private, final, niech będzie double, podstawa, no i control D, no i drugie pole to wysokość, No i teraz stwórzmy sobie konstruktor, alt insert, konstruktor. Wybieramy, które pola chcemy, aby być w były w konstruktorze, czyli zarówno podstawa i wysokość. OK. No to jeszcze metoda toString. No to jest toString, tutaj IntelliJ też chce ją wygenerować. Niech będą wypisywane zarówno podstawa, jak i wysokość. No i jeszcze może analogicznie jak mamy to w prostokącie, w metodzie toString wypisujemy pole, to może tutaj tak samo jak w prostokącie, tak samo w trójkącie te pole wypiszemy. No i tutaj problem jest związany z tym, że teraz zarówno podstawę, jak i wysokość musimy podać w konstruktorze. Natomiast tutaj mamy konstruktor domyślny, którego już nie ma. No może niech będzie podstawa sześć, wysokość pięć, więc pole powinno wynosić piętnaście. Teraz sobie wypiszemy tego trójkąta. Jest trójkąt podstawa pięć, wysokość sześć, pole zero. No oczywiście nie zmieniliśmy wartości zwracanej przez metodę oblicz pole. Oczywiście to musi być jedna druga, czyli pół razy podstawa razy wysokość. To jest wzór na pole. No to sobie jeszcze raz odpalmy nasz przykładowy program. No i jest trójkąt podstawa, wysokość, pole piętnaście. I tak, jako tako nie można tworzyć obiektów dla figury, natomiast można tworzyć zmienne typu figura, tylko tam po prostu musimy przypisać jakąś inną instancję, jakiś inny obiekt, na przykład trójkąt. I teraz wypiszmy sobie tą figurę, czyli, czyli działa. Został wypisany trójkąt, a ten trójkąt przechowywany jest w figurze. Tak więc w zmiennej typu figura może być zarówno przechowany trójkąt teraz, jak i prostokąt, jak i kwadrat. No i w tej lekcji to już by było na tyle.